Hej, witam was serdecznie na kanale Graugry. Kontynuujemy nasz wątek z Fallouta czwartego w trybie przetrwanie. Sprawdzę tylko, czy wszystko idzie zgodnie z planem. Tak. Wszystko się nagrywa. I tak, jesteśmy w <clears throat> plaży Nordhagen. <laughs>
Tęsknię za mamą.
O Jezu, zapomniałem, że on tu jest. O, o matko.
Wolałabym obalić jakąś flaszkę, ale niech będzie.
Ja też. Kate. Idziemy szukać rodziców. Ruiny Quincy. Garaż atomowych kotów będzie najlepszą lokacją chyba, żeby przejść. Albo z okolic krypty się przedostać tam. Oj, chodź ty mały urwi połciu. Dobra, czekajcie, czekajcie. Ile ja mam granatów? Sześć.
Dzieci też muszą na siebie zarobić.
Można zawsze je sprzedać do kuli. Tak jak w przypadku małego Billy'ego. A. Poszukamy tych starych. Mam nadzieję, że nie masz żadnych obiekcji.
Co ludzie teraz jedzą? Nie ma żadnych sklepów spożywczych.
Synek, najczęściej to oni jedzą ołów. Hmm, miałem zupełnie nastawienie na inne granie, ale mówię, dokończmy ten wątek z tym Billim.
Cieszę się, że mi pomagasz.
<laughs> Miłej drogi. <laughs> Ostatnio się wpierdzielił w obozowisko bandytów.
Otwieranie tego wiadra wydaje mi się trochę nie fair.
Dostał parę granatów.
Rewelacja.
Dobra, od krypty polecimy.
Wszystkie systemy sprawdzone. Można lecieć.
Gotowe do strzału. Życzę wielu trafionych celów.
Hmm. Co dalej? Dolecimy tam, wylądujemy. W sposób skryty się tam przedostaniemy. Mam nadzieję. Bo z tego co pamiętam, nie mam zbyt wiele amunicji. E, mam nadzieję, że macie swój ulubiony czysty biały kubeczek z ulubioną cieczą. Hmm. Herbatka malinowa. Swoją drogą zobaczcie, tutaj w Falloutie nie ma chyba kawy ani herbaty. A jesteśmy w Bostonie, więc taki region z herbatą kojarzony. Chociaż w sumie oni się pozbyli herbaty. Herbatka bostońska chyba się nazywało to w historii Stanów Zjednoczonych. Kiedy wyrzucali im paczki herbaty do morza. Chyba chodziło o podkreślenie autonomii od czy blokady handlowej z Anglią. Już nie pamiętam tak dokładnie. Chodziło o to, że robili to na złość Anglikom. Tak, tutaj mamy kryptę, więc tutaj sobie gdzieś wylądujemy. No ląduj.
Lądujemy.
Tam są jakieś bandziory, z tego co pamiętam.
Kolejna osoba, która spyta, że chce się bzykać, dostanie celnego kopa. Rozumiesz, co mam na myśli?
Przecież ja ci nic nie proponuję, dziewczyno. Idzie ten mały? O, już jest. Ma te moce. O matko, to tam były te supermutanty i miny. Z tego co kojarzę. Jak szliśmy do krypty, to niechcący zahaczyliśmy o fragment tego miejsca. Dobra, sprzedaj Billy'ego kuli. Nie, nie sprzedamy. Czyli musimy się kierować na znacznik.
Szukasz samochodu.
Co on powiedział? Nie usłyszałem. Coś o samochodzie.
Mogę czekać choćby cały dzień, aż się pokażesz.
Chodź, chodź. Chodź, chodź. Nie, bo, nie baw się w Prestona. Ciekawe, czy dałoby się tym wejść. Na sekundę. Przepraszam, musiałem na chwilkę odebrać telefon. O, pułapeczka. Widzicie? Tu mamy jakiś fajny pojemnik, który miał przykuć naszą uwagę, a tu mamy... I to nie jedna pułapeczka. To jest to pułapeczka, której nie jestem w stanie od... Nie. Nie ryzykuję. Aż tak jestem przeciążony? O, mogłem opróżnić sakwy Kate. Że tak powiem. Jakiś potężny gul tam chodził. Tam te badziory siedzą.
Co? Kto?
Strzelcy, wszędzie strzelcy.
To pewnie jest dom tego dzieciaka. Świeczki w drzwiach. Nie wchodźmy tak od razu. Nie wiem, co może nas czekać tam. Tam mogą być.
Tata mnie zabije za to, że się zatrzasnąłem w tej lodówce.
O, to się raczej nie martw.
Mamo, tato, jesteście tam?
Billy, Billy!
Synu, to naprawdę ty?
To ja, to naprawdę ja.
O mój Boże! Myśleliśmy, że nie żyjesz.
Co wam się stało? Jesteście cali poparzeni, tak jak ja.
Jesteśmy gulami, Billy. Promieniowanie nas zmieniło. I wygląda na to, że ciebie tak samo.
Nie przejmuj się tym, Billy. Ani tacie, ani mnie nie przeszkadza twój wygląd. Nadal cię kochamy.
Ja też was kocham, mamo. Tęskniłem za wami. Nie widzieliśmy się tak długo. Tak?
Hej, ty tam w domu. Dawaj te gule. Zwłaszcza tego młodego. Możesz je oddać po dobroci albo zdechnąć w ich obronie, jak wolisz.
To ten facet, który próbował mnie kupić.
O Boże, oni chcą Billy'ego.
Nie dostaną nas, Karol, a na pewno nie żywcem. Billy, idź na górę.
Dom jest pusty. Wygląda na to, że zwinęli się stąd w pośpiechu.
Cholera jasna. No dobra, chłopaki, ciśniemy na południe. Gazu!
Ci, wszyscy cicho.
A od ciebie usłyszałem, że nie żyją.
Dziękuję za przyprowadzenie syna i ocalenie nas przed tym człowiekiem.
Podziękujcie Billy'emu. Ode mnie usłyszał, że nie żyjecie.
Bomby nas nie zabiły. Było blisko, ale jednak żyjemy. Proszę.
Ej, fajnie mieć takie... Fajnie mieć takie umiejętności retoryczne, co?
Nie mogę nawet wyjść na zewnątrz i się pobawić, bo wszyscy moi koledzy nie żyją.
Gdzie to jest?
Czuję się, jakbym znowu siedział w lodówce.
Nic nie daje takiej satysfakcji jak dymiący gnat i kieszeń pełna kapsli.
Nie sądziłem, że jeszcze kiedyś zobaczę
Prześpimy się. Dzięki temu udało się zapisać.
mamę i tatę. Dzięki.
To był twój ostatni błąd.
Coś albo ktoś się z nami bawi. Już to. Tak.
Cholera. W takim momencie zginąć to by było słabe. Gdzie ten mój odlot? Antyrad wziąłem niechcący. No już najadł się? Nie. Po co ja wziąłem tyle tego? Ech, nie to kliknąłem, no. Się porobiło.
Gnida! To by tacy chętni do umierania. Cholera!
To już koniec, co?
Hehe. Nie, to nie był dobry pomysł.
No do...
Hmm. Ale się porobiła sytuacja dziwna. Prosto w kulę. No, coraz mniej amunicji.
No dalej, pieprzone wkurwie. Dalej.
Poradzimy sobie, tylko spokojnie.
Coś tam jest.
Wydaje mi się, czy coś za łatwo idzie?
Trafił mnie w rękę?
O kurde. Pięć nabojów to nie jest dużo.
Nie wychylać się. Cholera.
To ona wlazła w to?
Naprawdę zaczynasz mnie wkurwiać.
Jak sobie chcesz.
Czemu po prostu nie dacie nam spokoju?
Ile mam jeszcze naboi? Cholera.
Ja mam trzy.
Czekam na dzień, w którym nikt nie będzie do mnie strzelał.
Kurczę, z takiej głupotki zobaczcie, jaka misja się zrobiła.
Skoro tego chcesz, to proszę. Mnie nie załatwi.
Hm. No, po tej misji to na pewno trzeba będzie jednak... Muszę wziąć, no bo nie mam... Życie ważniejsze.
Ha?
Poradzimy sobie. Tylko spokojnie.
Hm. Jeszcze uległ mutacji, no. To draniaki.
Myślisz, że się boję, co?
Strzelać dalej! Niech go ktoś zdejmie!
Co się stało?
A ona dlaczego na mnie strzela?
Dzięki, potrzebowałam tego. Przestań sobie kpić i wyjdź na widok.
Możliwe, że w moją minę weszła. Chodźmy stąd, póki żyją.
Jak to jest dostawać w tym sporcie dziewczyn?
Chodź, chodź, nie walczmy. <laughs> Zaraz się narobi. Poseidon Energy? Ojeju.
Coś tam było. Dobrze, już myślałam, że mam zwinkę.
Czekamy, aż znikną.
Pusto, czuję się oszukana.
Hmm. Jest i on.
O nie, zapomnij. To nie damy. Czas na śmierć.
Czas na chwilę zwalnia, gdy nabój z magazynka jest wprowadzony, wprowadzany do komory.
Coś nas śledzi.
Są wszędzie.
Cholera.
Mhm.
Ty.
Tłuką, tłuką. Wspomagacze. Biegiem. Żyją, nie mają zagrożenia, to najważniejsze. Takie małe nieporozumienie powstało. Oj, ale się sytuacja zrobiła, co? Niechcący musiała wejść na moją minę i <laughs> nie lubią mnie już.
Wyczyszczę na twoim trupie kłodę złota.
No zaraz jeszcze bractwo wpadnie i zrobi swoje.
Tutaj.
Witam na pokładzie.
Dobra.
Startujemy.
<laughs> Do widzenia.
Broń rozgrzana i gotowa do siania zniszczenia.
Miło było poznać. Billy spoko chłopak. Naprawdę. Nie ma za co. <laughs> Bo zaczęli się tłuc z bandytami. Coś pięknego. Kocham tą grę. Dobra, musimy trochę tych granatów sygnałowych. Jeszcze? Boże. Tak więc, drodzy widzowie, niesamowita przygoda. Było mi bardzo miło gościć was na kanale Graugry. Lecę na Prydwen, tam zrobię po prostu standardowe zapasy, pójdę do lekarza, kupię amunicji troszkę. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.